Yo, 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 cześć, siemanko widzowie, na samym starcie pozdrowienia. Pozdrawiam Kenshiego oraz Tymexa, co jest rudy i nie umie siekać. No i co, lajki dajecie konkretnie, więc się tak umówmy, że 450 lajków i kolejny odcinek, dobrze? Dacie radę na luzie. Wy moi siekacze, pozdrawiam was, miłego oglądania wam jeszcze i dziękuję za waszą aktywność. I lutujemy do zera.
A ten zmienia skina.
I'm leaving. I sobie linką podjedzie.
A Shaolin nie ma?
Zobaczymy teraz. Jak to w ogóle postać, widzisz to jak to nakuca?
Nie ma.
Jakby jakiś delay miała. Tu nie ma kopów. Więc najlepszy jest nóż na takim serwerze.
Co ty się robisz?
I'm leaving. Co, idziemy do kolegi? Ciąć go, myślisz?
No tak. Łapki.
Łapy, łapy!
A on jest nieśmiertelny.
Idioto, odsuń się.
Ale to akurat jest ten, o god mod na antytrollu. Bo cię zjechałem się z dachu, co miał ze 100 metrów i normalnie luźna guma. Zero HP mi wzięło.
Witam, witam. Ich.
Dzień dobry. Ale drogo.
O Jezu, radio tyle?
No co? Nie wiem.
To jest zjeb jakiś.
Ten jak spierdolił szybko.
W sekundę pójdę.
Tamten.
Ja nigdy. Ochrona wali quita. Patrz jakie opony. <laughs> Jak u buraka w BMC. Tylko brakuje przytrzymać high, żeby auto leciało.
Co?
O,
Cały serwer jest w jednym miejscu. Masz to?
Nie będę tego.
Niech pan pojedzie na ten sklep.
Zostaw.
Siema, wsiadaj, Remsu.
Lutuję psa.
Dobra.
Kulturalnie.
Nie wziąłem mu ammo.
Aha.
IMS? Czy oddać kolegom? Aha. Co mnie zakuwasz?
Ej kurwa, zostaw mojego ziomka, bo ci kurwa jeb w
Kondom.
Pani policjantko.
Chciałem właśnie przynieść.
Pani policjantko.
Proszę mnie rozkuć, bo mnie zakuł.
Ale pani
To chodź tu na bok.
Pani policjantko, chciałem zgłosić kradzież. Skradła mi pani serce.
Ktoś mi zabrał telefon.
Ktoś mi zabrał telefon.
Strzelaj do tego z tyłu z bronią. On ucieka teraz.
Ej, zakuł.
Touch the sky, I'm leaving.
Dajsik. Mocny wjazd, mocny start.
Naraz. Gwardia, gwardia.
Ale już klamka jest, nie? To to jest już sukces. I linkę zadyskuję w tym momencie. I'm living.
Jak shiftem nie działa, ale to nie działa bindowanie, to jaki może być jeszcze przycisk?
Zabrali mi telefon.
Za chuj.
Nie. Puść go.
Jakieś pomysły?
Pani policjantko,
Już kurwa mam skurcz!
Zamknij go, bo on zabrał broń mi.
Kurczło, skurczło. Proszę go zostawić.
Nie mogę zamknąć, póki nie przyniesię.
Pani policjantko, panie.
Patrz.
Skurcz poleciał.
Pani
Dzień dobry.
I'm living.
Ja.
Dajsik mocny.
Halt.
Tapa mu mam.
No i cyk. 3-7-0.
I'm living.
Daj się.
Pani policjantko. Czemu to nie trafia?
Ale to masz ajma.
Strzelają, strzelają.
TikTok Jeremi RDM. Pani policjantko.
Jeremi, kocham cię, jesteś najlepszy, kocham cię. Jeremi, kocham cię.
Jesteś mój.
Dawaj, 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 pomagam, pomagam.
Pani policjantko. Zakuję cię w kajdanki.
Jeremi, świetnie ci idzie.
Niosę go.
Puszczasz go, łapy, poddaj się. Puszczasz go, łapy do góry. Łapy masz w górze.
To nie reaguje.
On go dalej niesie, jego to nie rzuca. Lutuj sukę, lutuj panią policjantkę.
Dawaj, Jeremi.
Nie uciekaj, kotku, nie uciekniesz mi. Policjantko ty moja.
O, chyba jednak.
I permanentny banik. I crash oczywiście, bo to beta. Dobra, dzwonimy do tego frajera.
Bo ja simki nie mam.
Ja mam, już uaktywniam simkę spokojnie.
Mordo, mordo, gdzie kupić simki?
I teraz tak. Zadzwoń, wpisz numer, telefon. 5, 8, 8, 5, 2, 3, 7, 9.
8, 7, 9.
Dzwonienie, dobra.
Halo.
No yo, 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 siemanko, wariacik, pytanko. Mordyni, słyszysz mnie?
Słyszę, słyszę.
Te info bym kupił z chęcią.
Jakie info chcesz kupić?
No słuchaj, no i prawdę mówiąc, to interesowałoby mnie wszystkie info. Tylko ile byś za to chciał kasy?
Wszystkie info, czyli M1, M2, lista zamówień, laki, wiertarka, laptop, tablet, action, tak?
Tak, wszystko by mnie w sumie interesowało.
To wszystko, wszystko do 200 tysięcy.
A 150 dał radę?
No, kurwa.
150?
170 mogę zejść.
160.
Tak?
160.
Dobra, nie będzie.
A gdzie jesteś? To pod ciebie podjadę, gdzie jesteś? To daję ci, mordo, 30 koła.
No i pierwszą miejscówkę ci pokażę.
Weź go pod
Dark Shopa,
koła i potem lecimy dalej.
puchę, że jakąś miejscówkę niby znasz, na działce jakiejkolwiek powiedz i ten, i że nie chcesz tego.
Dark Shopa, mordo.
Kurwa, to
To gdzie jedziemy pierw?
Pierw pojedziemy na M1, M2, nie?
No to jedź, kocio, jedź. A, jeszcze Sowka daję.
Dawaj, Do Sowka.
Daję mu 15 koła.
Mordo, nie lepszy
Ale mordo, a Darszo byłby lepszy, Darszo byłby lepszy, wiesz, Darszo by bardziej pasował.
Ale nie wiem, czy wy kupicie.
Co mówisz?
Nie wiem, czy wy tam kupicie, wiecie? Bo wy nie macie tej.
A, kupimy, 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 nie bój się, kupimy.
Ale nie macie tego, jak to się nazywa?
Ty się mordo, to nie bój.
Czego?
Organizacji.
A, spokojnie, poradzimy sobie.
No to później poradzicie, nie? No to dobra, no to dawaj 30 koła, pierwszy do shopa.
My tutaj kontakty mamy.
Masz 15.
No 30 miało być na samym początku, jedziemy.
15 i zobaczymy, jeszcze nie walisz w chuja. I dawaj na jakieś najbliższe narko, co tu jest.
Dobra.
Na przykład jakieś M1 albo M2.
Na najbliższe już ci mówię. Dobra, chodź, bliżej jest M1 niż Dark Shop.
I Dark Shop. No i zajebiście. No i za 15 koła miało być 160, kurwa, i chuj w dupę. I go wyjmy teraz na ścianko, spokojnie. Gdzie on to kurwa jedzie? Przecież tu jest Weed Shop.
O.
Chodźcie, chodźcie, jak coś go zakłócujecie.
Mordo, mordo, ale tutaj to coś innego jest.
O kurwa.
Tutaj?
Dostałem.
Tesco sobie.
Przecież to jest Weed Shop, mordo.
No to jest M1.
Jak M1?
Mordo, to ty
To jest... Przecież to jest Weed Shop, ziomuś!
Było nas oszukiwać, mordeczko.
Co ty nas w walisz, ziomuś? Zabieram tylko te 15 tysięcy i się żegnamy. Co ty mnie tu w ciśniesz?
Dokładnie, tylko 15 tysięcy, spokojnie.
To mordeczko to jest M1. To jest M1.
100 koła.
Ja, to są shop.
To jest Weed Shop, kurwa, jebana oszuście. Zabieram pieniądze.
Tak, a Weed Shop co to jest? Zabrałeś mi 102 tysiące, brawo.
Możemy iść góra, mordo. Spokojnie,
Ten telefon ci oddaję,
Nie,
2 sekund.
pieniądze biorę, portfel ci zabieram, chuj ci w dupę, żegnam cię.
kolega mi zabrał już wszystko.
Ja ci matkę.
Mafia wjechała czeczeńska. Macie tą kasę? Macie 200 k, by mi miał dać mi bana za ultnięcie. Weźcie sobie to. I niech się je pet.
Nie podnosisz,
Mi daj, bo siwego tego.
Miało być dwa, zarobiliście z niego 100 koła.
Jestem wzywany już.
Daj.
Ja mam go w chuju.
Siwy, siwy, szybko mi daj.
Przecież siwy.
Nie, Rafał, ja to
Siwy, nie wzywaj go, no.
Aha, dobra.
Lemonade.
Jak to się pisze?
L z dużej, S z małej i Monkę.
No. To nie ma takiego gościa.
Dużej.
On wygląda jak troll ten gościu, to bomb go na luzie.
Lemon. Siema, łapy. Łapy, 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 pula, pula, pula.
Typy podjął, ty podjął, ty podjął, ty podjął, ty podjął.
Lutnij go, lutnij go.
Ty podjął, ty podjechał, nie? Powiedz jakiego którego pędzi czy go nie.
A to...
Okej, luz.
Siemano, siemano.
Co to był?
Już czeka.
Ja.
Która, mordo?
Masz? Nie.
Dawaj, lutnij go.
Wiesz, że ja cię mogę teraz głosić. Jesteś głoszony.
Karzeł! Mordo. Łapy podnieś.
Nie, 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 wchodź mi do tego samochodu, kurwa, pizdo zajebana! Ten bin jest zjebany, zaraz go odbindowuję w pizdu, kurwa.
A co ty we mnie robisz, ziomuś?
Dobra, jedź, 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 jedź.
A drugiego nie widzę, ale tu jest. Sorry, sorry, mordo.
Jaki tam, jaki
A Mondo coś tam, coś tam.
Cię gościu?
Łapy, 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 podaj się, podaj się, podaj się.
Łapy, łapy, łapy.
Co ty robisz, kurwa?
Kapitan Dzik? Nie wiem.
Pojebało was?
Jedzie frajer. Odzyskiwanie sił, luzik, odzyskiwanie sił.
Leżą, leżą.
A, co jest?
Lutuj go frajera, tylko binda daj, nie? Binda daj. Nie, musisz go, zakuj go, zakuj go, zakuj go, zakuj go. Pierw go zakuj, oki, pierw go zakuj. Bo
Ej, co wy robicie, kurwa?
Oki, pierw go zakuj.
Co się dzieje?
To chyba lutnę, z tego co mi się wydaje. Lutuję kolejnego jak coś.
No i bierz tam rzecz. No kurwa i tak nic nie mam. Chcecie po kopycie, to wam dam, kurwa.
Mój do zera ktoś poleciał.
I mnie teraz w kurwa i synu, kurwa.
No kurwa,
Lutnięty, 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 dawaj, lecimy. Typ wyjechał. Ten karzeł.
Chcecie kolejne auto?
Nie, nie.
Ta bojowa, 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 bombi!
Łapy, łapy, łapy.
Pięknie oki, pięknie klasa oki! To oto właśnie, oto to. Klamix siedzi. Psy. Oki, zwijemy?
Medyk.
Medyk, medyk, okej, to luz.
100 koła. Pendrive. Daj. I spierdalamy.
Weź zdupcamy i quita walimy za ścianą gdzieś. Czekaj, odjedź, bo widzisz, jego ciało blokuje i nie mogę wejść.
Panowie już skończyli?
I jedź, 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 jedź i quita walimy.
Tak,
I nowe niki na Steamie.
Tu jest nami.
Jest typ. Jaki ma nick?
Sołtys, Exile.
Sołtys. Bombić go można. Chyba, że się podał.
Łapy, łapy. Łapy, łapy, podnieś, łapy, podnieś, łapy, podnieś. Wysiadaj.
Dobrze.
Co ty robisz, ziomek, co?
A trzy razy powiedzieliśmy, żebyś wysiadł.
No ale po co?
Ułomny jesteś? Kurwa, na napad, ty!
Kamień ulepszony.
Nic nie mam. No ty, no ty, kartę oddaj mi telefon.
Bo zaraz coś. To jest typ czy lokalny?
Sprawdź schowek, sprawdź schowek, sprawdź schowek.
Lokalny. Auto, okej, okej. Zapomniałem o tym. Dostałem pinga, to nie wiem, czy ban z banrooma, czy
Ziomek, Audika mi został.
pusty.
Kartę i telefon mi oddajcie.
Ta, wyzwania narządowe mam. 3 razy. Mam 3 minuty.
Coś... Sieka?
To jebaj tutaj każdego. Nawet nie wchodzę wyjebane. Bez sensu.
Ej, lecę kurwa.
Na mechanika, no, mechanika. No. I luty tylko same jakieś klamy, nie?
Przejadam.
Czy report? Już wchodzę.
O kurwa, jeszcze myślałem, że oni przyjadą.
Pytanie, że tu GS nie masz tam, nie? Chociaż to jest old school, to może nie będzie.
Zamknięta brama. Ja pierdolę.
Otwarta, otwarta. Musisz zajechać samochodem, żeby się otwarła.
Już.
Otwarła ci się?
Medyczka. Jebło.
Ty podjechał, ty podjechał, ty podjechał.
Dobra. Lutuj, lutuj, lutuj tych w środku.
Przecież nie mogę, bo to nie otwarło się kurwa u mnie. Bo się to otwarło. Ty chyba, że tam Ferrarce jechały.
A,
No tak.
RDM tak zwany, panowie.
O, heka.
Dzięki, bo on mnie bije, on mnie bije.
Siema, wariaci.
Leży kolejny.
Ej, mogę się wybrać, proszę. Proszę.
A jak się gruba rewnęła?
Co mówisz?
Ale mnie nie zastrzeliłeś.
To już zostajesz tapa, luzik.
Trzyma to.
Ale Sigma. Ej, Jeremiasz, Rejemy, kocham cię.
Gruba, nie czołgaj się. Co jest? No, no i
Robimy sobie dzieci, proszę.
Mam wszystko z frajera.
Ta, jadą koty.
Ślub, Ślub. Ślub?
Ślubiks będzie siekany.
Ślubiks? A co, idzie na tyty?
No raczej nie wiem, może na YouTube'a bardziej. O, Klamix jest, Blancik, jakieś karta SIM, torba, hajs, takie rzeczy trzeba brać tym debilom. Kawy jakieś, a kawę mu nie wezmę.
Ja p***le, ile burgerów miał typ? Nawet tego nie biorę, C, zajebane burgerami.
Nie bierz, nie bierz, tylko najważniejsze. Ty podjął, ty, bom, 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 pa, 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 pa.
Idę, idę.
Aha. Chyba cię pojebał, gościu.
Jeden Drugi leży, dwóch leży, dwóch leży.
Leży. Nice.
Chyba cię kurwa pojebało.
Nie, to jest po prostu RDM na Excelu, spokojnie.
Sam ban, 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 ban.
No to co spokojnie.
Permanentnie, za cheaty od Kubika.
To nie jest pojebanie, spokojnie, ziomuś.
Oj.
To jest normalny dzień na Exile'u, to jest luzik totalny.
Jestem za cheaty, kurwa, bana.
No, ty to robisz?
Jestem kurwa motherfucker w szoku.
Zjebie.
Co robię, RDM-a?
No.
Kto się tu strzela?
No weź go zjebany RDM-a robi.
Podjechałem psy, już nie lutę typa. Ale tu jest zgromadzenie oki. Zara mam perma luzik. <laughs> Psy podjechały, kurwa. <laughs> A zara bana dostanę, luzik wariaty. Luźna guma jak bungee. Szkoda, że na sobie tyle klam i się z nich nie zrzucam. Chyba że quita walnę szybko. I tam wbiję nowym niku i się gdzieś rzucę w rogu. Co on to robi? Co to kurwa? Ziomuś łapy, poddaj się, poddaj się, poddaj się, nie rób głupot.
O! Kurna, znowu?
Kurna, znowu?
Dobra, 3, 5, 6, chłopie, jestem teraz na rozmowie. Super, 3, 5, 6 teraz.
Quita walę.
Co ty robisz, człowieku? Co ty robisz? Nie wiem, debil będzie strzelał.
O kurwa, no nie miałem klamy przybliżonej, patrz, to idiota. Albo jednak nie idiota? Może jednak inteligentny gościu? Wykupiło coś tam.
Kumasz to? Zamknęli, kurwa. Ja pierdolę. Ja pierdolę.
No jesteś p***. Quita rób na spawn.
Czekaj, znaczy jaka jest animacja. O ja pierdolę, najgorsza animacja, jakie są możliwe. O ja pierdolę. I cię kurwa pety zamkną, nie?
Kośnika czołganie.
Nie, to jakby to jest ciągle zamknięte. Chociaż ty?
Spawna.
Otwiera się, pa, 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 pa.
Oj, wychodzisz już.
Oj, wychodzi mi, no.
Widziałeś.
Pięknie oki wymyśliłeś, to akurat było piękne. Tak szczerze, ty, Adasiu. Kurwa, ten nie scroll mysz, to nienawidzę go.
Smak do smaku.
O, pomocy!
Masz pajeku? Fajeczki jedne.
Papierosa mi zabrał, papierosa mi zabrał.